Cześć, witam Was w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że będziemy się tutaj widzieć częściej. E, często zadajecie mi pytanie, czy to w wiadomości prywatnej, czy w czasie współpracy, kiedy się łączymy na konsultacjach, e, o mnie. Pytacie się, jak to jest u mnie, czy ja mam dalej nawroty, czy, em, czy da się wyjść z SIBO, czy mam jakieś objawy, e, czy, czy wszystko jest u mnie ok. Także jest to e, turbo miłe, także stwierdziłam, że tak zbiorczo na to e, odpowiem i powiem Wam, co teraz e, u mnie. Jeśli ktoś oglądał mnie od samego początku, jak przebiegała moja historia, to była ona dosyć zawiła. Zawsze mówię, że gdybym miała wtedy taką wiedzę, jaką mam teraz, to nie przeszłabym tak ciężkiej i tak długiej drogi, ale i tak jestem wdzięczna za to i doceniam to, bo dzięki temu mogę Wam lepiej też pomagać, bo wiele rzeczy, że tak powiem, też błędów popełniłam na własnej skórze, ze względu na wtedy moją niewiedzę, bo, bo wtedy, no, bądźmy szczerzy, wiedza na temat SIBO generalnie była bardzo mała i um, dociekanie się jakichś informacji w internecie nie było zbyt łatwe. I dużo rzeczy zrobiłam po prostu metodą prób i błędów, przez to ta moja droga była tak długa, ale po kolei. Jak dobrze pamiętacie, u mnie zaczęło się od tego, że pojawiły się pierwsze objawy jelitowe, były to wzdęcia i zaparcia. Potem już były tak naprawdę cała, cała seria różnych objawów, po odbijanie, nieprzyjemny zapach z ust, problemy takie też na podłożu psychicznym. No i generalnie moje SIBO było bardzo, bardzo zaawansowane. Jeśli chodzi o leczenie, ja najpierw byłam leczona Xifaxanem, było to parę serii, oczywiście poprawa była tylko na chwilę, potem wszystkie objawy lub przynajmniej część z nich wracało. No i z perspektywy czasu wiem, że to po prostu była kwestia tego, że nie było podejścia holistycznego, antybiotyk tylko zaleczał, zaleczał na chwilę problem, a nie wprowadzałam tak naprawdę żadnych innych zmian, oprócz oczywiście ciągłej diety low FODMAP. I przez to, że tak naprawdę nie szukałam przyczyny, bo wtedy jeszcze nie wiedziałam, że warto jej szukać, no to to trwało takie błędne koło ponad, ponad rok. Potem zaczęłam um, gdzieś tam bardziej takie niekonwencjonalne sposoby, e, gdzieś tam zaczęłam działać z, z fitoterapią i to mi bardzo pomogło, ale to też nie jest tak, bo chciałabym to trochę sprostować. Bardzo często piszecie do mnie właśnie wiadomości prywatne na Instagramie czy właśnie na, na YouTubie w komentarzach, że poleć nam swojego fitoterapeutę, bo, bo chcę, chcę być już zdrowa. To też nie działa tak, że zastosujemy fitoterapię i nagle po prostu cały świat się zmieni i w ogóle SIBO zniknie, tak? Możemy owszem działać e, metodami naturalnymi, z ziołami, aczkolwiek musimy tak czy siak znać przyczynę e, i na nią działać, bo jeśli e, wykorzystamy fitoterapię, nie wiem, przeciwpasożytniczą, zioła, które mają takie działanie, Mm, a nie mamy żadnych problemów tak naprawdę z pasożytami ani nic e, z tych rzeczy, no to ta fitoterapia tak czy siak, no sorry, ale nie pomoże po prostu. I takie osoby też się już zdarza, zdarzyły, które pisały do mnie o, o namiary na fitoterapeutę, e, a potem miały do mnie pretensje, że y, oni poszli na tą fitoterapię, do tego pana co ja i im nie pomogło i oni dalej mają SIBO. Także y, podkreślam jeszcze raz, że fitoterapia nie jest wszystkim, trzeba znać przyczynę. E, u mnie tutaj się nałożyło parę czynników, e, to nie było tak, że ja poszłam na fitoterapię i po prostu ona mnie y, o, uzdrowiła, choć dużo osób pewnie tak odebrało ten poprzedni filmik. Mm, u mnie zadziałało to, że podeszłam do tego tematu wtedy bardzo holistycznie i um, zmieniłam też swoje trochę nawyki, e, bardzo mocno trzymałam postów, e, miałam wdrożoną suplementację, e, przestałam ćwiczyć, totalnie przestałam ćwiczyć, zaczęłam bardzo dużo spać. Oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz każdy po prostu spał po dwanaście godzin dziennie, ale po prostu zaczęłam zwracać uwagę na sen, zaczęłam zwracać uwagę na większy odpoczynek, na regenerację, na dobrą relację sama ze sobą. To też był fajny okres, bo to był um, chyba listopad, grudzień, także to był taki okres przedświąteczny, w którym totalnie e, wyluzowałam, e, wyhamowałam, no i przez to też u mnie efekty były takie, że tak naprawdę po zastosowaniu fitoterapii tutaj przeciwpasożytniczej, bo tam było podejrzenie, pa, bo tam były podejrzenie pasożytów, te objawy się bardzo mocno zmniejszyły i moje samopoczucie psychiczne też się bardzo mocno um, ustabilizowało, ale nie ukrywam, e, oprócz fitoterapii były tam też również e, adaptogeny, które na pewno też pomogły mi psychicznie się podnieść po tym wszystkim, także tak bardzo w skrócie wyjaśniając jeszcze raz e, fitoterapię. I pytacie, co teraz jest u mnie. E, od tego czasu minęło półtora roku już prawie e, i ja czuję się super. Generalnie e, znam już swoje ciało na tyle, że ja wiem, na co ono reaguje. U mnie jeden z głównych przyczyn pojawienia się SIBO był stres. I jestem tego w stu procentach świadoma, że stres bardzo mocno na mnie działa, na moje jelita. E, I e, czy pojawiły się u mnie jakiekolwiek objawy od tego czasu? Tak, pojawiły się. Owszem, pojawiły się, e, ale to były objawy właśnie stricte związane ze stresem. E, kiedy, nie wiem, poczułam się gorzej, e, miałam jakiś dyskomfort na jelitach, e, miałam jakieś wzdęcia, to oczywiście nie było to w takim stopniu jak, jak przy SIBO, aczkolwiek e, ja wtedy już wiedziałam, że to jest kwestia e, po prostu rachunku sumienia. E, czym się stresuję, co teraz się u mnie dzieje, czy nie wykorzystuję swoich zasobów psychoenergetycznych e, za dużo, czy wystarczająco odpoczywam, czy nie mam za dużo rzeczy na głowie. I po takim rachunku sumienia zawsze się coś znajdowało, co było nie tak. E, i, i w ten sposób jestem w stanie trochę to regulować, bo w momencie, kiedy dostaję jakiś sygnał z ciała, że o, coś czuję dyskomfort w jelitach, e, boli mnie brzuch, e, to wtedy wiem, że muszę wyluzować. Jeśli takie objawy się pojawiają, to one są stricte właśnie związane ze stresem, e, z jakimiś takimi dużymi wydarzeniami w moim życiu I zawsze one od razu znikają, jeśli stres mija. Także to są przeważnie takie, nie wiem, jeden, dwa, trzy dni, w którym objawy mogą się pojawić, ale tak jak mówię, jest to ewentualnie są wzdęcia, dyskomfort, czasem jakieś tam przelewanie w, w, w jelitach, no i um, czasem zaparcia, jeśli ten stres jest um, bardziej przeciągnięty w czasie i nie jest taki nasilony, tylko raczej ten taki niskopoziomowy, ale przewlekły. Na pewno nie, po, na pewno nie porównałabym to do objawów e, SIBO, takich, które przechodziłam, ponieważ e, to, co teraz występuje pod wpływem stresu raz na jakiś czas, jest o wiele, wiele em, słabsze niż to, co się działo w momencie, kiedy miałam naprawdę zaostrzenie tych wszystkich problemów. Był jeden okres w ciągu tych półtora roku, w którym się pogorszyło pod tym względem, że wzdęcia e, utrzymywały mi się prawie trzy tygodnie, coś takiego, ale wtedy ewidentnie widziałam, widziałam po sobie, że coś się dzieje. E, wtedy też udałam się do, do endokrynologa, ponieważ no, czułam, że jest tutaj problem tak naprawdę na poziomie hormonalnym, bo zaczęłam bardzo dużo e, zbierać wody. Mm, masa ciała poszła bardzo szybko w górę, prawie pięć kilo. E, a jedyne tak naprawdę objawy strony przewodu pokarmowego, no to były mm, wzdęcia i zatrzymywanie wody. Nic innego się nie działo, także nie było to ani zaparć, ani nic takiego typowego. E, no i tak jak, że tak powiem, e, wyczułam trochę sama siebie, faktycznie pojawił się problem na poziomie endokrynnym. E, po prostu byłam wcześniej trochę źle zdiagnozowana jako P C O S w wieku osiemnastu lat bodajże e, i wtedy, wtedy po prostu przyklepali mi taką etykietę. No ale ja też wtedy nie czułam się wcale źle, tak naprawdę po prostu miałam nieregular-, nieregularne miesiączki, bolesne miesiączki, no i wtedy dostałam po prostu diagnozę P C O S. Po, po udaniu się do lekarza, endokrynologa, ginekologa, e, oczywiście okazało się, że to nie do końca jest P C O S i zostałam po prostu źle zdiagnozowana. Jest to tak naprawdę nieklasyczny przerost kory nadnerczy i po włączeniu tak naprawdę um, leków tutaj hormonalnych wszystko się od razu ustabilizowało. Także jeśli mam być szczera, teraz, na dzień dzisiejszy, przez te półtora roku tak naprawdę nie odczuwam żadnych tutaj dolegliwości z tym związanych. Uważam, że naprawdę da się wyjść z SIBO. Jeśli zna się przyczynę SIBO i jesteś w stanie sobie z nią poradzić, jesteś w stanie ją wyłapać, jesteś świadomy sam siebie, swojego ciała, swojego organizmu, to naprawdę e, można żyć bez nawrotów, e, bez kolejnych antybiotykoterapii, bez przechodzenia na dietę low FODMAP. Oczywiście mówię to z perspektywy e, półtora roku. Mam też swoich pacjentów, z którymi skończyłam współpracę parę miesięcy temu e, i od tego momentu się do mnie nie odezwali, także e, myślę, że naprawdę da się tym dobrze zaopiekować i e, jak najdłużej żyć bez jakichkolwiek tutaj konsekwencji e, i nawrotów, jeśli naprawdę się holistycznie podejdzie do tematu. Oczywiście są jakieś tam przesłanki, że w momencie jakiegoś naprawdę dużego, dużych problemów zdrowotnych e, może tu się coś podziać. E, na przykład po covidzie często się zdarza, że osoby mają nawroty, aczkolwiek no, ja akurat nie, nie jestem takim przypadkiem i, i nie mam w swoim gabinecie takiego przypadku. Słyszałam z praktyki innych dietetyków.
Um, jakieś duże zakażenia właśnie przewodu pokarmowego, operacje na przewodzie pokarmowym, to są takie czynniki, które zawsze będą nas bardziej predysponować, jeśli już kiedyś mieliśmy problemy jelitowe, do pojawienia się kolejnych. E, I to, co jest bardzo ważne, że to, że na ten moment e, wyleczyliśmy SIBO, mamy remisję, to nie znaczy, że nie musimy dbać o siebie, tak? E, ja te swoje nawyki, które wtedy zakorzeniłam, ktoś zaczął kosić trawę. Te nawyki, które wtedy w sobie zakorzeniłam, one poniekąd zostały ze mną na dzisiaj. Na co dzień dbam o swoją dietę, dbam o probiotykoterapię, dbam o czas dla siebie, o regenerację, o dobry sen, także y, staram się zawsze, żeby utrzymywać ten balans w życiu, żeby po prostu tych nawrotów nie było. Także y, trochę tutaj update, y, jeśli chodzi o moje problemy zdrowotne, których na szczęście aktualnie żadnych y, nie ma. Y, także y, odpowiadając na pytanie, czy da się wyleczyć SIBO, czy mam jakieś nawroty? Nie, nie mam żadnych nawrotów. Od półtora roku jem wszystko, nie mam żadnych ograniczeń w diecie. Faktycznie na początku, po samym wyjściu z SIBO były produkty, których jeszcze nie do końca dobrze tolerowałam. Na przykład gorzej się czułam po, po nabiale e, lub na przykład po piwie, <laughs> bo było mocno gazowane i faktycznie czułam bardzo duży dyskomfort na żołądku, aczkolwiek teraz już e, nie ma żadnego takiego produktu, czy to jest surowa cebula, surowy czosnek. No nie ma takiego produktu, który powoduje u mnie jakieś dolegliwości jelitowe. No wiadomo, chyba że, że zjem jakiś taki cięższy obiad na przykład u rodziców, pojadę do rodziców, zjem, nie wiem, smażonego schabowego z kapustą kiszoną e, czy coś takiego, no to faktycznie czuję się ciężej na tym żołądku, bo to jest posiłek bardziej ciężkostrawny i nie jest to coś, co jem na co dzień, także faktycznie w ten, w tego dnia mo- mogą się pojawić jakiś taki drobny dyskomfort, aczkolwiek no nie jest to w ogóle porównywalne tak naprawdę do tych objawów, które mi kiedyś towarzyszyły. Także dziękuję Wam za dzisiejszy filmik. Dajcie koniecznie znać, jak to jest u Was. E, mieliście nawroty, czy zdarzają Wam się nawroty, czy udało Wam się znaleźć swoją przyczynę SIBO. E, chętnie poczytam, jak to było u Was, także dajcie koniecznie znać. A jeśli chcecie więcej tego typu treści na temat właśnie zdrowia, na temat jelit, e, z perspektywy osoby, która to przeszła, ale też z perspektywy dietetyka klinicznego, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło. Także trzymajcie się cieplutko, dbajcie o siebie i do zobaczenia ponownie.